Rozpoczyna się czas Adwentu. Refleksję nad tym czasem chciałbym rozpocząć od jednego z najpiękniejszych listów, który w latach 70. minionego wieku napisała pewna amerykańska dziewczyna do swego ukochanego. Pamiętasz dzień, kiedy pożyczyłam od ciebie twój nowy samochód i rozbiłam go? Myślałam wtedy, że mnie znienawidzisz, a ty tego nie zrobiłeś. Czy pamiętasz, jak kiedyś wyciągnęłam cię na spacer, chociaż twierdziłeś, że będzie padać i rzeczywiście padało? Myślałam, że zawołasz wtedy, a nie mówiłem, ale ty tego nie zrobiłeś. Czy pamiętasz te wszystkie historie, jak świadomie pragnęłam wzbudzić twoją zazdrość i ty byłeś zazdrosny? Myślałam wtedy, że odejdziesz ode mnie, ale tego nie uczyniłeś. Czy pamiętasz ten dzień, kiedy jak zawsze spóźniona ledwo zdążyłam, aby się z tobą pożegnać? Myślałam wtedy, że będziesz się na mnie gniewał, będziesz zły z tego powodu, ale ty tego nie zrobiłeś. Zawsze miałeś dla mnie cierpliwość. Kochałeś mnie i broniłeś. Mam na sumieniu tyle win wobec ciebie. Bardzo chciałam cię za to przeprosić, kiedy wrócisz z wojny z Wietnamu. Lecz ty nie wróciłeś. Zabrakło czasu. Jak zwykle po prostu zabrakło czasu. Często posługujemy się tym stwierdzeniem, bo stanowi ono mocne usprawiedliwienie naszej nieobecności w relacji do Boga, do rodziny, do przyjaciół. Problem w tym, że są takie momenty w naszym życiu, kiedy ten czas, a jeszcze bardziej jego brak, ostatecznie przeradza się w smutek niespełnionego oczekiwania na spotkanie, które nie da się już w żaden sposób odłożyć na później. Duchowej pustki Adwentu i tęsknoty za kimś i za tym, czego nie uczyniliśmy, chociaż może było to pragnieniem naszego serca, jak w przypadku autorki tego listu.
Czas Adwentu to dobry moment, aby pomyśleć o tym, czego nie uczyniliśmy, aby dobrze przeżyć ten czas, sporządzić duchowy raport z naszego życia i naszej miłości do Boga, która decyduje ostatecznie o tym, jak żyć i co uczynić, aby nie pozostawić i nie sprawić, by być dla siebie wciąż otwartym pytaniem. Bóg szuka struny niedotkniętej jeszcze przez człowieka. Dotyka ją w sposób niezwykle subtelny i dyskretny, aby nas nie zniewolić, lecz zaprosić do udziału w jego życiu. To dotknięcie Boga nazywa się miłosierdziem. Nie daje nam ono pewności trwałej raz na zawsze. Nie kreśli w życiu drogi wygodnej i pewnej. Trzeba ją nadal zdobywać w trudzie, bo wiara to głos Boga skierowany do naszej wolności. Więc może zatem zamiast wciąż oczekiwać na coś, czego nigdy nie osiągniemy, czas zapragnąć tego, na co może nigdy nie czekaliśmy. Nie marnujmy życia, szukając własnego świata i uciekając od Boga i od ludzi. Bowiem jeden człowiek jest czymś więcej niż świat. Szukajmy ludzi i trzymajmy się ich za ręce, jeśli chcemy być szczęśliwi. A wtedy nasz adwent będzie trwał więcej niż 4 tygodnie, bo adwent to nasze życie, to nasza śmierć i nasze zmartwychwstanie. Adwent to ostateczne przyjście Chrystusa. Adwent to czas, czas dopełniania się i zbliżania, czas wzrostu i rozwoju, czas oczekiwania i tęsknoty. Nade wszystko czas przychodzenia tego, który zawsze jest.